Cześć, ja jestem Daniel, a Was zapraszam do obejrzenia kolejnego odcinka Gram TV News, w którym dowiecie się m.in. o PC-towe Red Dead Redemption 2 debiutuje, ale z błędami. Mnóstwo map znalezionych w plikach Modern Warfare. Planet Zoo debiutuje i zbiera bardzo dobre opinie. I.G.I. Origins na pierwszym zwiastunie. Rozpoczął się darmowy tydzień z The Elder Scrolls Online. A ja mam nadzieję, że w tym odcinku znajdziecie coś, co przykuje Waszą uwagę. Zapraszam serdecznie. Po wielu miesiącach nieskończonych spekulacji oraz przecieków, a później oficjalnego potwierdzenia od samego studia Rockstar Games, doczekaliśmy się dnia, w którym Red Dead Redemption 2 zadebiutowało wreszcie na PC-tach. Tytuł w pierwszej kolejności pojawił się we wtorek, czyli 5 listopada na platformach Rockstar Launcher i Epic Games Store. Natomiast na platformie Steam ukaże się najpóźniej w grudniu. Na razie jednak nie znamy konkretnej daty. Zanim jednak przejdziemy do nowinek technicznych, warto przypomnieć szczególnie dla tych, którzy być może z produkcją nie mieli jeszcze do czynienia osobiście, czym w ogóle jest Red Dead Redemption 2. Mimo tytułu jest to tak naprawdę trzecia odsłona westernowego cyklu, ponieważ pierwsza część ukazała się w 2004 roku pod nazwą Red Dead Revolver. Akcja tytułu rozgrywa się w 1899 roku, poprzedzając wydarzenia z poprzedniej części serii, czyli Red Dead Redemption. Po raz kolejny przeżywamy przygody słynnego gangu Dutcha van der Lindego, którzy radzą sobie dobrze aż do momentu totalnej wpadki. Jeden z wielu napadów, tym razem w mieście Blackwater, kończy się tragicznym fiaskiem. Przestępcy zostają zmuszeni do ucieczki, ostatecznie musząc również walczyć o przetrwanie. A my z kolei wcielamy się w Artura Morgana, prawą rękę Lindego, który bardzo często musi dokonywać ważnego wyboru pomiędzy pozostaniem lojalnym wobec swoich kompanów oraz podążaniem za własnymi przekonaniami. Twórcy ze studia Rockstar oddali w nasze ręce ogromny, naprawdę ogromny, otwarty świat, gdzie zwiedzimy różnorodne tereny, począwszy od dolin pełnych rzek, poprzez zapyziałe i brudne miasta, a skończywszy na przepięknych terenach górskich. W październiku zeszłego roku Red Dead Redemption 2 zadebiutowało na konsolach PlayStation 4 i Xbox One. Produkcja okazała się ogromnym sukcesem, ostatecznie sprzedając się w ponad 25 milionach egzemplarzy. Spotkała się z niezwykle ciepłym przyjęciem zarówno od strony mediów branżowych, jak i przede wszystkim graczy. Premiera PC-owej wersji była więc sporą sensacją. Przed debiutem na komputerach osobistych obiecywano szereg usprawnień w stosunku do wydania konsolowego, które miały koncentrować się szczególnie na rozgrywce oraz oprawie wizualnej. Twórcy przystosowali grę do powszechnych konfiguracji sprzętowych, aczkolwiek objęły one rozdzielczość Full HD z 60 klatkami na sekundę. Uruchomienie gry w rozdzielczości 4K z utrzymaniem takiej samej ilości klatek okazało się najzwyczajniej w świecie niemożliwe, nawet z kartą graficzną RTX 2080 Ti.
Ponadto gra zajmuje naprawdę sporo miejsca, bo potrzebuje aż 150 GB. Wielu graczy spochmurniało także na informacje o obsłudze technologii ray tracingu Red Dead Redemption 2 jej nie obejmuje. Po samej premierze bardzo szybko okazało się jednak, że wielu graczy nawet nie może się przekonać o istnieniu tych wszystkich usprawnień. Użytkownicy zaczęli bowiem masowo zgłaszać problemy techniczne. Jedni dostają komunikaty o błędach już przy próbie uruchomienia gry, inni dostają je chwilę później podczas wyświetlania intra, a niektórzy zmagają się nawet z tym, że gra po prostu wychodzi do pulpitu. To jednak nie wszystko. Tytuł wiesza się w losowych momentach, w niektórych przypadkach kompletnie nie działa dźwięk lub liczba klatek nagle spada na łeb na szyję. Najgorszy scenariusz? Jeżeli nie macie szczęścia, Red Dead Redemption 2 może wam się w ogóle nie uruchomić. Zamiast pięknych westernowych krajobrazów zobaczycie wówczas okienko z wiadomością w stylu program przestał działać lub wymaga aktywacji czy inne tego typu kwiatki. Co na to wszystko sami autorzy? Otóż Rockstar Games zaleca aktualizację sterowników oraz uruchomienie gry jako administrator. Problem z tym, że rady studia jedynie 729 z 3996 graczy uznało za pomocne. A przynajmniej taki stan rzeczy wyglądał w momencie nagrywania tego filmu. Dzień po premierze z kolei twórcy wypuścili aktualizację swojego launchera, która według nich usuwa praktycznie wszystkie generowane przez niego problemy. Celem łatki jest wyeliminowanie błędów występujących przy uruchamianiu gry oraz pomoc osobom, które zdecydowały się na zakup gry w sklepie Epic Games Store. Ponadto aktualizacja pozwoli graczom uruchomić programy antywirusowe, które wchodziły w konflikt z aplikacją Rockstar Launcher. Pamiętajmy jednak, że patch skupia się wyłącznie na launcherze, nie naprawia żadnych błędów w samej grze. Przed Rockstar Games jeszcze wiele pracy, aby wszystko chodziło jak w zegarku, a nam pozostaje czekać lub naciskać F5 i odświeżać Reddita. Premiera Call of Duty Modern Warfare miała miejsce 2 tygodnie temu. Mówiłem już o tym kilkanaście razy, przynajmniej. Tytuł okazał się sukcesem, zarabiając aż 600 milionów dolarów w zaledwie 3 dni od debiutu. Ponadto zgarnia wysokie noty. Powrót do Modern Warfare najwyraźniej okazał się strzałem w dziesiątkę. Wielu strzelankowych weteranów zdążyło już spędzić w grze sporo godzin, przez co pewnie znają wszystkie mapy niczym własną kieszeń. Mamy jednak dla tej grupy dobrą wiadomość, a przynajmniej dobry przeciek, bowiem kilku fanów znalazło sporo ciekawostek odnośnie planów studia Infinity Ward na rozwój strzelanki. W sumie w plikach znaleziono aż 38 dodatkowych map, wśród których znalazły się zarówno zupełnie nowe poziomy, jak i odświeżone wersje klasycznych lokacji znanych miłośnikom cyklu. Do tych drugich należą chociażby Subbase i Rust z Modern Warfare 2 czy Stadium z Black Ops. A jakby wam było mało, w plikach gry znaleziono również informacje o 23 dodatkowych trybach. Zgodnie z doniesieniami pewnego znanego z przecieków użytkownika, do gry ma wrócić Capture the Flag. Według niego sporo zawartości nowego Modern Warfare zostało opatrzone skrótem BR, który miałby odpowiadać Battle Royale.
Pojawiły się również wzmianki o trybie Demolition. Zaznaczono jednak, że do wszystkich informacji należy podchodzić z odpowiednią dozą dystansu, przynajmniej do czasu, kiedy nie dostaniemy oficjalnego komunikatu od Activision lub Infinity Ward. Twórcy jednak ostrzegali o masie dodatkowej zawartości i zalecali sobie zarezerwować na nią aż 175 GB wolnego miejsca, więc w najbardziej pozytywnym wariancie wystarczy jedynie trochę poczekać na pierwsze nowinki. Jeżeli od dawna marzyliście o stworzeniu i zarządzaniu wielkim ogrodem zoologicznym, teraz możecie to zrobić. Co prawda wirtualnie, ale jednak na PC-tach zadebiutowało bowiem Planet Zoo, czyli najnowsza strategia ekonomiczna od brytyjskiego studia Frontier Developments. Zespół jest znany szczególnie z takich tytułów jak Jurassic World Evolution czy Roller Coaster Tycoon 3, a także symulatora kosmicznego Elite Dangerous. W Planet Zoo natomiast naszym zadaniem jest, jak już pewnie się domyślacie, stworzenie i sprawne zarządzanie ogrodem zoologicznym. I trzeba przyznać, że gra jest niezwykle szczegółowa. Musimy na przykład dostosowywać poszczególne wybiegi do potrzeb danego zwierzęcia, które z kolei opisuje bardzo rozbudowany zestaw wszelkich statystyk. Poprzez dostosowanie mam na myśli m.in. ukształtowanie terenu, zapewnienie schronienia, właściwej roślinności, a także zapewnienie gościom zoo dobrych wrażeń. To również osiągamy przede wszystkim dzięki odpowiedniemu zaprojektowaniu danego obszaru oraz wystroju. Twórcy zadbali również o obecność szerokiej gamy zwierząt. Spotkamy żyrafy, niedźwiedzie, słonie, lwy, wilki, kuny. Z tymi kunami to nie jestem pewien. Każde stworzenie posiada odmienne potrzeby, własne zachowania, a nawet charakter. To zresztą jedna z najważniejszych cech Planet Zoo. Każde stworzenie myśli, czuje i zachowuje się bardzo podobnie do swojego realnego odpowiednika. W sieci zaczęły oczywiście pojawiać się pierwsze recenzje. Na ten moment w serwisie Metacritic opinii mediów branżowych jest łącznie 12 i wszystkie bez wyjątku są pozytywne. Krytycy chwalą sobie przede wszystkim ogromną mnogość opcji. Każdy płot, krzaki i inne elementy możemy dowolnie obracać, zmieniać kształt, no i robić mnóstwo innych rzeczy, tak aby możliwie jak najdokładniej odwzorować ogród w naszej wyobraźni. O opcjach w kwestii zwierząt już mówiłem. Ponadto zaletą okazuje się również głębia rozgrywki i niezwykle przyjemna dla oka oprawa graficzna. Jeśli chodzi o minusy, w znacznej większości przypadków okazały się nimi jedynie pewne niedociągnięcia techniczne. Głównie interfejs, który momentami jest niezrozumiały lub niezbyt czytelny, a także kilka innych błędów. Wszystkie jednak nie są szczególnie znaczące. Praktycznie wszyscy krytycy zgodzili się w kwestii świetnej zabawy, jaką zapewnia Planet Zoo. Z biegiem czasu, a więc z kolejnymi aktualizacjami oraz rozszerzeniami, gra może stać się znacznie lepsza. Podsumowując, Planet Zoo to produkcja godna sprawdzenia, prawdopodobnie i tak pozostaniecie w niej na dłużej niż pierwotnie postanowiliście. Może pamiętacie, a może nie, ale w marcu tego roku zapowiedziano I.G.I. Origins, czyli prequel kultowej serii szpiegowskich strzelanek pierwszoosobowych. Będzie to już trzecia odsłona cyklu, który w szczególności kładzie nacisk na działanie w ukryciu i po cichu.
Poprzednie gry wymagały od graczy niezwykłych umiejętności strategicznych. Teraz z kolei w sieci ukazał się pierwszy pełnoprawny zwiastun produkcji, któremu towarzyszy również garść konkretnych informacji dotyczących fabuły. Opublikowała je firma Toadman Interactive, która zajęła się wydawnictwem I.G.I. Origins. Za produkcją stoi zespół Antimatter Games. Ujawniono również, że gra zadebiutuje w 2021 roku na PC-tach oraz konsolach PlayStation 4 i Xboxie One. Akcja tytułu rozgrywa się w 1980 roku. Gracz wciela się w agenta MI6, szerzej znanego jako Regenta. Naszym głównym zadaniem jest wykonanie szeregu misji szpiegowskich, które zabiorą nas w przeróżne zakątki świata. Co ciekawe, jednym z nich będzie nam znane miasto Gdańsk. W trakcie grania poznajemy tajemnice uniwersum, gdzie głównym problemem jest wielki konflikt nuklearny. Poznajemy m.in. początki działającego tytułowego I.G.I., czyli Instytutu Wywiadu Geotaktycznego. Jeżeli zapewnienia twórców staną się rzeczywistością, podczas zabawy będziemy mieli okazję użyć bogatego arsenału broni oraz szeregu najróżniejszych gadżetów. Z opublikowanych materiałów możemy również wywnioskować, że znaczną większość, jeśli nie cały czas, spędzimy pod osłoną nocy. Wszystko najpewniej zostanie utrzymane w klimacie filmów o Jamesie Bondzie. Zapowiada się naprawdę ciekawie. 6 listopada wystartował darmowy tydzień z grą The Elder Scrolls Online. Wszyscy zainteresowani mogą przetestować produkcję na komputerach osobistych oraz konsolach PlayStation 4 i Xbox One. Tutaj jednak wymagany jest abonament Xbox Live Gold. Mają więc czas do 13 listopada na to, aby zwiedzić świat popularnego sieciowego RPG od studia ZeniMax Online. Twórcy zdecydowali się na udostępnienie całego obszaru razem z zawartością podstawki i rozszerzenia Morrowind. Przypomnę, że TESO zadebiutowało 4 kwietnia 2014 roku na komputerach osobistych, zaś 9 czerwca 2015 roku zostało udostępnione posiadaczom konsoli PlayStation 4 oraz Xbox One. Gra spotkała się z ciepłym przyjęciem, aczkolwiek na horyzoncie pojawiło się sporo negatywnych opinii. Niemniej jednak na ten moment średnia ocen na Metacritic to jakieś 71 punktów na 100. Znacznie lepiej prezentuje się z kolei rozszerzenie Morrowind oraz Summerset. Aby dołączyć do grających, wystarczy wejść na oficjalną stronę testów, którą znajdziecie po prostu po wpisaniu odpowiedniego hasła w Google i następnie wybrać odpowiednią platformę. Każda osoba, która zdecyduje się na stworzenie nowego konta w The Elder Scrolls Online, otrzyma na start 500 koron. Ponadto, jeżeli podczas darmowego testowania postanowicie zakupić grę, będziecie mogli rozpocząć przygodę od miejsca, w którym ją zakończyliście. Podobnie jest w sytuacji, kiedy bawicie się w TESO po raz kolejny w ramach bezpłatnego okresu. Wasze postępy zostały zapisane, a wy możecie zacząć od miejsca, gdzie ostatnio zakończyliście grę. W czerwcu studio Team Kill Media oficjalnie pokazało światu swój debiutancki projekt, czyli Kings of Lorn: The Fall of Ebrietas. Jest to pierwszoosobowa gra akcji z elementami survival horroru, która garściami czerpie ze Skyrima i Dark Soulsów. W grze wcielimy się w Farena, króla Lery, który w poszukiwaniu lekarstwa na plagę pochłaniającą jego świat udaje się w podróż do Ena, królestwa nad królestwami. Oczywiście nie wszystko poszło zgodnie z planem, ponieważ nasza zaplanowana na pół roku wielka wyprawa spotkała się z bardzo poważną komplikacją, zaś główny bohater został uwięziony w obcym świecie. Do tego normalnego powraca po 3 latach i orientuje się, że pełniący jego obowiązki regent całkowicie pogrążył jego królestwo w mroku. Ostatecznie zapomniany i zdradzony przez swoich Faren decyduje się raz jeszcze podjąć próbę ocalenia swojego świata, wyrywając go z rąk ciemności. Kings of Lorn: The Fall of Ebrietas zostało stworzone głównie z myślą o trybie dla pojedynczego gracza. Obok elementów walki o przetrwanie czeka nas również walka z różnymi oponentami. Twórcy podkreślili przy tym, że nasi wrogowie będą charakteryzować się mocno wyostrzonymi zmysłami, kiedy zobaczą nas z daleka. Będziemy na przykład musieli poruszać się z ogromną ostrożnością, aby nas nie usłyszeli. Pierwotnie dowiedzieliśmy się, że gra zadebiutuje 9 września bieżącego roku na PC-tach oraz konsolach PlayStation 4 i Xbox One. Jednak po kilku miesiącach ciszy deweloperzy ze studia Team Kill Media powrócili z zupełnie innym planem. Ostatecznie tytuł zadebiutuje na rynku trochę później, bo 22 listopada na PC-tach, a po pewnym czasie ukaże się na konsolach. Przy okazji w sieci pojawił się nowy zwiastun, który prawdopodobnie oglądacie właśnie teraz na swoich ekranach. I to by było na tyle. Trochę tych newsów dzisiaj było, co nie? Mam nadzieję, że Wam się podobało, że znaleźliście coś, co Was zainteresowało. Jeśli tak, dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, a będziecie na bieżąco z kolejnymi takimi filmami. Trzymajcie się, dzięki za uwagę, do zobaczenia, cześć.